Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Artur Szafran, firma Szafran Inwestycje. Dzisiaj będzie krótki filmik, bo chciałem Wam pokazać tego oto komarka, którego widzicie. Jest to model MR232 z 1968 roku, a chciałem Wam go pokazać, bo zachował się w pełni oryginalnym stanie. Zobaczcie, jak on wygląda. Motorower, który ma 52 lata i jest w takim stanie zachowania, jak najbardziej lubię. Czyli nie był remontowany, nie był nigdy malowany. Widać na nim ten znak czasu, że tak powiem. Tą lekką patynę jest poobcierany, gdzieniegdzie ma jakieś naloty, drobne korozji, ale jest w pełnym oryginale. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Tutaj taka narzędziówka pod siedzeniem. Zobaczcie, wszystkie lampy. Tutaj sygnowane siedzonko. Korek tutaj od wlewu. Na kierownicy też. Tego komarka udało mi się kupić na Węgrzech. Także kawałek po niego było, ale zobaczcie, warto. Dla niewtajemniczonych tutaj mamy manetkę do zmiany biegów ze sprzęgłem. Robiło się to tak, że wciskamy sprzęgło, na dół dajemy, mamy jedynkę, puszczamy sprzęgło, jedziemy, znowu sprzęgło i do góry na dwójkę. Już mamy zmieniony bieg. Tutaj mamy luz na pośrodku. Także tak to dawniej wyglądało. Bardzo fajny patent. Dobra, pokażę Wam jeszcze tabliczkę znamionową. Tutaj mamy pod tą osłonką. Tutaj ta śrubka jest nieoryginalna. Jedna. Tam kiedy podjechałem do tego właściciela na Węgrzech, który to sprzedawał, miał fajną kolekcję motorków węgierskich. Jak się uda, to Wam wrzucę tutaj przebitkę. Ale oczom moim okazała się ta piękna kolekcja motocykli. Mamy tutaj CZ-ki, Panonie, tu jest Jawa Barbetta, z tego co dobrze poznaję. Herkules, nie wiem co to jest za motocykl. Tutaj kolejna Panonia. Wszystkie motorki są albo w oryginalnym stanie, albo pięknie odrestaurowane. Także trafiłem w bardzo fajne miejsce. Tutaj mam jeszcze Simsona Schwalbe. O tak, Simson Schwalbe. Świetny motorek, bardzo poszukiwany teraz u nas w Polsce. Pan ma bardzo fajny warsztat. Jest tu czyściutko i Pachnąco, benzyną pachnie, o tak powiem. Także ja idę podpisać umowę i trzymajcie się, zaraz ładuję komarka. Żebyście zobaczyli, o zobaczcie, jest tabliczka znamionowa, komar MR 232, numer ramy, numer silnika. Tutaj mamy rok budowy 1968. Oczywiście numer silnika jest zgodny z tym na tabliczce. Tutaj mamy jeszcze wybity tak samo numer ramy. O, może się uda zobaczyć, o tak udało się. No i tak to wygląda. Spróbujemy go jeszcze odpalić. Puszczamy paliwo, zapłon i tutaj pedałem go kręcimy. O, jedną ręką ciężko, ale się udało. Zobaczcie, jak fajnie pali. Coś pięknego. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podoba. I tak to wygląda. Naprawdę fajny zakup. Przejdziemy sobie jeszcze, pokażę Wam dalej, co udało mi się tam na tych Węgrzech kupić. Tutaj mamy Rometa Kadeta. Jest to wersja eksportowa, jak widzicie, z chromowanymi błotnikami. Także te wersje eksportowe miały tabliczkę znamionową tutaj pod kierownicą, czego nie było akurat, czego nie było w tych naszych polskich wersjach. O, właśnie zobaczyłem, że mi się wyłączył autofokus na telefonie, także włączam go z powrotem. Sorry, jak przez chwilę nie było ostrości. Także tak wygląda ten Romecik Kadet. Też fajny motorowerek, ale on już był cały malowany. Także tutaj nie ma tego stopnia oryginalności co w Komarku. I jeszcze udało mi się kupić taką MZ-kę. Jest to mztka etz 125, czyli rzadka wersja. 125 było bardzo mało. Jest ona też bardzo poszukiwana, bo można nią jeździć na kategorię prawa jazdy B. Także nie trzeba mieć dodatkowych uprawnień stricte na motocykl. Oczywiście są tam jakieś obostrzenia co do długości posiadania uprawnień na kategorię B. Także trzeba doczytać, jak to wygląda do końca. Zobaczcie, jest przebieg 14 000 km. MZK też jest w oryginalnym stanie. Kiedyś jak będziecie mieli okazję kupić MZ 125, to ważne jest, żeby sprawdzić, co tutaj mamy na tabliczce, czy nie jest przypadkiem przerabiana ze 150. Tu mamy etz 125 i tak samo w dowodzie trzeba sprawdzić, czy pojemność to jest Bo w dowodzie jest pojemność oznaczona jako 123 cm3, to trzeba sprawdzić przed zakupem, bo dużo ludzi po prostu przerabia te MZ-ki ze 150 na 125. No oczywiście taki motocykl ma znacznie mniejszą wartość kolekcjonerską. Także tamte dwa, Komar i Romet Kadet, są już sprzedane, zarezerwowane przez stałego klienta, a tutaj macie MZ-kę, ona jest cały czas do sprzedania. Dzisiaj jest na nią dobra cena, także jeśli chcecie, jeśli jesteście zainteresowani, to pytajcie. Zrobimy sobie jeszcze konkurs standardowo. To oto puzzle, które możecie znaleźć w mojej ofercie na co dzień na www.szafraninwestycje.pl. Możecie też je zamówić na Allegro. Są dzisiaj do zgarnięcia dla osoby, która oczywiście wrzuci jakiś fajny komentarz ze wspomnieniem związanym z takim komarkiem, czy też z motoryzacją, z motorowerami z PRL-u. Dostanie ode mnie w gratisie takie puzzle. Komentarz, który najbardziej będzie mi się podobał. Wybiorę sobie jeden taki i takie puzzle wyślę. Także tydzień czasu macie na komentowanie i w przyszły weekend wybiorę jeden komentarz i wysyłam puzzle. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Standardowo zapraszam do subskrypcji kanału i do zostawienia kciuka w górę. A ofertę na MZ znajdziecie na stronie www.szafraninwestycje.pl. Także pozdrawiam serdecznie. Udanego weekendu. Hej!